Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony Farmer z Wielkopolski. Witam was wszystkich bardzo serdecznie w nowym filmie na kanale, po niestety dwudniowej przerwie na kanale, można by powiedzieć już nawet trzydniowej. No witam was bardzo serdecznie w długo oczekiwanych filmach, tak, długo też przede wszystkim na tym kanale opowiadałem z właśnie tematyki ogródka, tym bardziej już mojego ogródka, bo na moim mamy ogródku już zostały warzywka posiane. Jeszcze dzisiaj dodatkowo będzie film z podlewania warzyw. Mamy po godzinie już niestety po 19, 25 po 19 aktualnie. No i ten film dla was, który nagrywam, macie na dzisiaj, mamy dzisiaj czwartek. Film shorts właśnie wleciał. Przede wszystkim witam was w budynku, gdzie hoduję króliki tutaj właśnie w tych boksach, które są. Słyszą mnie, bo nie dość, że już zielonkę dostały, już dawno po obrządku. No po prostu miałem wyjazd pilny do miasta, zakupy takie drobne zrobić. No i generalnie dzisiaj co będę robił, no to będę siał tutaj do tych donic dwie uprawy, które o tym wspominałem wcześniej. Między innymi tutaj widzicie, że są moczone nasiona dyń oraz pewnie arbuzy. Tutaj powinienem mieć przy sobie, mam. Więc generalnie dzisiaj uprawa będzie arbuza oraz dyń. Prawidłowo to już arbuz powinien być posiany w kwietniu. Natomiast to jest taka odmiana, że jak dobrze pójdzie i będą dobrze arbuzy mi rosnąć, no to to jest odmiana taka, że nawet od 5 do 10 kilo może mi po prostu arbuz wyrosnąć. Jeszcze mam w planach posiać paprykę słodką, tak jak wspominałem, ale o tym zobaczymy, bo jest ciężko dostępna w sklepach, żeby paprykę słodką kupić. Jeżeli mi się nie uda kupić papryki w nasionach, no to mówi się trudno, będzie papryka już kupiona, ale już właśnie w tych sadzonkach, co będzie można już przesadzić do ogródka. No na razie takie moje pierwsze zmagania, bo sami widzicie, że mam tutaj parę takich doniczek. Między innymi mam 6 takich bardzo małych doniczek po kwiatach. I takie tutaj jedno po kapuście kiszonej. No kapusta kiszona tutaj była. No właśnie do tego będę siał właśnie arbuza. Generalnie chcę zrobić tak, że tutaj będzie arbuz, tutaj będzie dynia. Co najmniej z kilka pestek posieję jednocześnie. No wiadomo, że nie są jakieś duże te doniczki, ale są jakie są, więc także zapraszam Was do oglądania. Zaraz się zabieram za robotę. Pamiętajcie, aby zostawić łapeczki w górze pod filmem, komentarza, udostępnienie również innym. No i ten film Który dzisiaj oglądacie, będzie o godzinie 21 dopiero 30. No ze względu na to, że teraz dla Was nagrywam, wcześniej nie mogłem, bo obrządek obrządkiem, teraz zacząłem po zielonkę jeździć do królików. Zresztą po poprzednim filmie na kanale z wieczornych obrządków widzieliście, więc także no niestety tego czasu kompletnie mi brakuje. Więc no teraz dopiero za to się jeszcze tutaj zabieram, tak o tym bardzo dobrze wspominałem, aby sobie zdjęcie na miniaturkę może już strzela około. Tak plus minus, żeby dobrze mi załapało, ok. No i jeszcze będziecie widzieć podrywanie ogródka mojej mamy. Koty jak widać rosną, dawno żeście kotów nie widzieli na filmach, więc no opierają mi się tutaj, będą obserwować, jak mi robota idzie, więc ja bez żadnego przedłużenia już zabieram się za przygotowanie nasion arbuza i tak dalej, i tak dalej, więc słyszymy się za chwilę. Tak jak widzicie, no nasionka arbuza, myślałem, że w jednym opakowaniu będzie więcej tych nasion, a tu się okazuje, że jest tyle, aby tu kot napłakał. Ogólnie przepraszam za bałagan, jak widać coś w tle. Ogólnie tej części od motoru, nie mojego, bo ja motorami nie jeżdżę, więc to zabieram się także bądź razie za robotę. Zaraz się słyszymy już przy wykonaniu dziur. Dobra, trochę wtykania palcem. Mniej więcej po środku takich doniczek ala zwanych, bo wiadomo, arbuz arbuzem będę po prostu wkładał kilka nasion. Tak samo dynię włożę ze 3 pestki. Co prawda mam tutaj dużo pestek, ale z drugiej strony no dynię będę pierwszy raz w tym roku siał, arbuza już drugi raz w tym roku. Arbuza znaczy się drugi raz, bo w tamtym roku próbowałem siać. To połowa wyszła, połowa niestety odpadła, bo był robal czy coś i no niestety mi nie wyszło zgodnie z planem, tak jak było planowane. Pewnie się zastanowicie, drodzy widzowie, dlaczego nie na ogródku, tylko pierwszy do taki doniczek. Po prostu no chcę sprawdzić, czy w doniczkach między innymi coś mi tutaj wypali. Po prostu czy mi coś się dobrze uda zgrać, bo tak jak wspominałem, swój ogródek muszę jeszcze zrobić, bo nie ma kiedy czasu na to ogólnie ogarnąć. Więc no generalnie teraz dopiero z tym wszystkim wszystko ogarniam po trochu tak jak należy. Więc tutaj będą w sumie 4 doniczki i 5 doniczek arbuza. Tutaj jedna, druga, trzecia, czwarta. Dobra, najwyżej tutaj jeszcze dołożę dodatkowo. To będą 4 doniczki arbuza, bo nie ma jakoś dużo nasion. Myślałem, że jest nasion więcej. A jednak się okazuje, że jest naprawdę malutko.
Dobra, przykrywamy. Generalnie, drodzy widzowie, no do doniczek, ze względu na to, że no chcę sprawdzić, jak to w doniczkach będzie mi pierwsze wyglądało, gdy już zacznie mi wszystko ładnie rosnąć. Po prostu trochę opóźnienia, bo jak człowiek pracuje, no wiadomo, nie ma czasu dokładnie kiedy to ogarnąć. Więc no tutaj arbuz już posiany. Teraz mi zostały wybrać dwie pestki nasion dyń, nawet więcej niż dwie. Po prostu są w wodzie ze względu na to, że były brudne, zakurzone. Sami widzicie, że woda jest brudna. Więc będą trzy generalnie doniczki z pestkami dyń. Od wiaderka tutaj no będę musiał podlać jeszcze, bo dzisiaj woda została, ziemia została troszeczkę nawilgocona. Więc no generalnie zobaczymy, co z tego jeszcze wypali. A tutaj tak jeszcze włożymy. Przykryję ziemią. Nie będę jakoś grubo przykrywał. Chociaż teraz jeszcze zapowiadają przymrozki, bo rano jak wychodzę do roboty i zanim jeszcze idę do pracy, tutaj na 6 rano, no to generalnie jest tak, że rano ciągną jakby zwane małe przymrozki. Po -1 nieraz, bo nieraz się widzi, że jest szron, więc także no nie jest za ciekawie. Więc co, w sumie powiedzmy, że już mam zasiane, trochę za dużo jednak tych pestek miałem, ale zobaczymy, jak mi coś nie wyjdzie, no to po prostu posieję jeszcze raz. Dynie i tak rosną dużo wcześniej, dużo późno, zanim będą dojrzałe, arbuzy zresztą też. Co do papryki słodkiej, co jeszcze chciałem się dzisiaj odezwać, to będzie. Po prostu jak już nie kupię nasion, jak już nie będą dostępne, bo myślałem, że jeszcze jakieś może dostępne będą, ale niestety się nie udało. Więc no mówi się trudno, jeżeli nie kupię, no to będą sadzonki. Jeszcze dodatkowo taką właśnie zwane doniczki, które mam. I tak sobie pomyślałem, bo będą teraz te, które posiałem już teraz właśnie arbuzy i dynie, będą u mnie na parapecie od strony dworu, od strony podwórka. Tam gdzie rano mi słońce zawsze wstaje. No i takie właśnie doniczki zamierzam ze dwie góra trzy dokupić, ze względu na tą paprykę. Może na papryka, może jeszcze coś nowego mi dojdzie, a jeszcze dokupiłem marchewkę. Kupiłem marchewki wczesne. Jeszcze dzisiaj byłem na zakupach, to kupiłem 5 opakowań pietruszki wczesnej dla królików. Wszystko te warzywa, które pozostałe będę jeszcze siał, to będą z tego filmy. To, drodzy widzowie, będzie właśnie Właśnie, jak to się mówi, będą jeszcze siewy, więc no jeszcze prace inne będą mnie czekać. Więc jeżeli dobrze pójdzie, to w ten weekend na kanale powinniście zobaczyć właśnie film z prac w ogródku, które właśnie ja będę przygotowywał swój ogródek, bo na razie to jest taki mój początek w tym roku i tak dalej, i tak dalej, bo niestety późno się za to zabrałem, bo to już po weekendzie majowym, więc no tak to się mniej więcej prezentuje, więc z drugiej strony to myślę, że to będzie na tyle z tych prac, bo już są ogarnięte, jeszcze trochę podlać, no i wystawić na parapet, no i co, będę leciał podlewać. Mamy ogródek, więc tam się dopiero będziemy słyszeć. No i także, drodzy widzowie, co? Jestem już na ogródku mojej mamy. No i jestem na ogródku mojej mamy, drodzy widzowie. Zaczynam podlewanie warzyw. Mamy tutaj posiane marchewkę, pietruszkę, seler bodajże, jeśli się nie mylę, koperek, no i oczywiście już ogórki. No za ślady psów, to jak widać, no psy jednak włażą, to jest najbardziej takie denerwujące. Ale co, bierzemy węża i podlewamy. Po całym jeszcze nie jest warzyw, nie jest ogródek podlany, zasiany znaczy się. No ze względu na to, że jeszcze nie wszystkie warzywka do końca zostały posiane. Bo jeszcze została cebula, chyba jeszcze fasolka z tego co mi się wydaje i jeszcze coś. To musiał się mamy zapytać, bo przy siewach warzyw w tym roku no niestety mnie nie było. Wtedy byłem na majówce, jak to było siane. Co do swojego ogródka, drodzy widzowie, no to takie właśnie miałem skrzynki budować, ale chyba już w tym roku mi odpadnie. Zresztą jeszcze jest kupę czasu, więc to już by mi się udało, to już bym może ogarnął. Wszystko po trochu. Ale z drugiej strony no zobaczymy, co czas pokaże. Sucho jest naprawdę. Jeżeli chodzi o maj, no to wtedy co byłem na majówce, no to w nocy z soboty na niedzielę popadało z około 8 litrów. Już to wyschło, nie widać po tym deszczu śladu. Więc to trochę, że tak powiem, masakra z deszczem. Teraz jeszcze jak rano takie przymrozki niewielkie, to jest też najgorszy czas. Ale no z drugiej strony oczekuję, kiedy ten deszcz spadnie. Wszyscy rolnicy, sadownicy, ogrodnicy pewno oczekują. Możecie napisać w komentarzach, jak u was z opadami. Bo jednak tej wody Brakuje. No gdzieś tak myślę, żeby duży kałuż nie robić, żeby warzywka, nasionka za dzisiaj nie wypłynęły. No i teraz jeszcze czas na ogórki. O matko. Nie wiem, ile tutaj rządków jest, bo nie widać. Żadnych kartek nie ma. Na moim ogródku tak będę zaś przesadzał. Już do ogródka warzywka, które dzisiaj już posiałem. W sumie nowe uprawy niż warzywka, bo warzywka dopiero będę też siał. Więc no w sobotę możliwe, że tutaj za to się zabiorę. Tylko warzywka tutaj się pojawią na ogródku mojej mamy, jak wzrosną. To na pewno będzie dużo teraz filmów, bo nie dość, że roboty na farmie, poza farmą też mam. No i podobnie z tym daily ruszymy. Przede wszystkim na zapas. Będę teraz dla was nagrywał. Więc na pewno teraz dzień przy dniu. Jeśli się czas znajdzie. Będę chciał iść zaparte. Dobra. To by było. A zobaczcie, jak ziemia wpija wodę. Chwila, moment i woda wsiąknięta. Naprawdę sucho jest, więc nie ma co się tak naprawdę co dziwić. Tak to mniej więcej wygląda. Dobrze, drodzy widzowie, myślę, że w tym filmie to będzie na tyle. Moje nowe uprawy zostały posiane do doniczek. Teraz tylko czekać na deszcze, dobrą pogodę, ciepło, no i przede wszystkim na warunki, żeby sprzyjały wzrostom warzyw. Myślę, że jak teraz będzie roboty naprawdę sporo, to na zapas będę nagrywał jak najwięcej dla Was filmów, vlogów, jak i shorts, więc no generalnie bądźcie na bieżąco, by się o tym dowiedzieć. No i jeszcze dodatkowo chciałbym Was zaprosić na mojego TikToka, o którym też ostatnio Wam wspominałem, więc zapraszam również na kanały, zostawiajcie jak najwięcej łapek w górę dla motywacji, dla większego zasięgu, komentujcie, udostępniajcie również innym, piszcie w komentarzach jakieś pytanka, jeżeli macie. No i co, słyszymy się w następnych nowych filmach, vlogach i tak dalej, i tak dalej. Trzymajcie się, na razie, cześć!